Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejna paczuszka z firmy Taiwangun. Zamówiłem sobie kilka drobiazgów, takich najpotrzebniejszych rzeczy, bo przy poprzednim zamówieniu no, tego nie zamówiłem, nie wszystko miałem to, co chcę. E, więc no, dzisiaj przyjechał kurier, e, do, dojechały kolejne e, zabawki. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Zobaczymy, co, co kryje się pod tą folią. Jak widać, zapakowane jest porządnie. Wszystko w folii. No, chyba udało nam się to. Znaczy mi. Po kolei. Ładownica do kulek. Bo nawet z kulkami. Eee, to jest taka szybka ładownica, szybka ładowarka. Co my tu mamy? Aha, w ten sposób. Dobra. A, to jedna kulka jest w środku. W ten sposób. Jedna kulka jest włożona. Jedna kulka jest włożona. No dobra. To jest chyba na sto kulek. Z tego co, z tego co dobrze pamiętam, to około sto kulek wchodzi do tej, do tej ładowarki. Pierwsza rzecz. Dalej. Druga rzecz. Kolejna szybka ładowarka. Szybka ładowarka. Mówię, jak się zepsuje jedna, będę miał drugą. Z tym, że ta jest na chyba sto pięćdziesiąt pięć albo coś takiego. Trochę może więcej, ale tam około sto pięćdziesiąt pięć kulek do tej e, szybkoładowarki Do tej szybkoładowarki wchodzi. Trochę szersza. No, tak jak porównamy, no to szersza i węższa. Dobra. Więc szybkoładowarki mamy. Zamówiłem sobie olej. Olej silikonowy. Mam wprawdzie taki olej w butelce, aczkolwiek ten jest w sprayu. Trochę, trochę prościej będzie się konserwowało replikę, bo tak jak sobie ostatnio troszeczkę poczytałem, kluczem do bezawaryjnej repliki jest korzystanie z tego typu elementów. Czyli smarowanie, czyszczenie przede wszystkim przy replikach gazowych to jest podstawa. Nie takie bzdury jak to, że jedna firma wypuszcza replikę, która za chwilę się popsuje, tak jak bardzo dużo negatywnych opinii na temat replik W E, a jest to gówno prawda tak naprawdę, bo a zwłaszcza na forum, <laughs> wszystkim bardzo znanym, tam, tam krytycy po prostu e, wszyscy krytykują jak jeden mąż firmę W E, że, że to jest dziadostwo, shit i tego nie dotyka. Natomiast oglądając filmy użytkowników, bo to tym należy się opierać przy, przy zakupie repliki A S G, nie tego, co jest powielane na forach przez, przez po prostu, nie wiem, zadufanych w sobie egoistów i zapatrzonych w siebie tak naprawdę, z którymi no nie można normalnie porozmawiać z tymi ludźmi. Oni są tak jakby za, zaklęci w swoim kurwa kręgu cudownym, więc nie sugerujcie się tym, nie czytajcie forum, nie sugerujcie się tym, naprawdę. Lepiej popatrzeć, pooglądać filmiki użytkowników. Ja ostatnio kilka, kilka takich obejrzałem, polubiłem, więc jeżeli ktoś chce, może sobie zerknąć na, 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 na polubione filmy moje i tam, tam są bardzo fajne recenzje replik, nawet firmy W E. Więc kluczem, jeszcze raz powtórzę, do, do bezawaryjnej repliki jest częste mycie, smarowanie, czyszczenie wszystkich elementów gumowych, jak i elementów ruchomych w replice A S G. To jest podstawa do tego, żeby ona Wam służyła długo i bezawaryjnie. Natomiast jeżeli coś się popsuje, to jest dosyć prosta konstrukcja. Tak naprawdę nie ma tam aż tyle elementów, że, że i, i nie wymaga to jakiejś pracy specjalisty, e, chyba że po prostu musimy dokupić część, bo, bo, no bo wiadomo, nie zrobimy, nie stworzymy jej od podstaw, na przykład dyszy, czy, czy, czy cylindra, czy, czy takich, takich elementów. Natomiast podstawa to konserwacja i czyszczenie repliki gazowej. Więc y, smar zakupiony. Dalej.
Zakupiłem jeszcze jeden gaz. Jeszcze jedno opakowanie gazu. Mówię, gazu chyba nigdy za wiele, także na pewno się, na pewno się nie zmarnuje i się przyda. No i trafiłem na świetną promocję. To już chyba będzie wszystko z tej paczki. Nie ma tu już nic więcej. Trafiłem na fajną promocję. Chciałem sobie dokupić magazynek. Magazynek do pistola. Do repliki. W zestawie oczywiście jest jeden. A tak jak wspominaliśmy, będziemy troszkę, troszkę ćwiczyć taktyczne posługiwanie się bronią, repliką, więc do tego będzie potrzebny, przydałby się przynajmniej drugi magazynek. Magazynek trafiłem w świetnej, w świetnej cenie, bo kosztował zaledwie sześćdziesiąt osiem złotych, co jak na, na magazynki do, do replik gazowych jest to, wydaje mi się, przystępna cena i to chyba bardzo przystępna cena. Także na pewno, na pewno się przyda. Magazynki są praktycznie identyczne, bardzo podobne. I tak jak wspomniałem, elementy gumowe, guma z czasem parcieje i to właśnie odpowiada za nieszczelność magazynków, za, za jakieś tam ubytki. Więc pamiętajcie, elementy gumowe trzeba nasmarować. Nie ma gazu, zero gazu w magazynku, także trzeba będzie troszeczkę go napełnić. Nie do końca, ale, ale, ale troszkę, żeby tego gazu choć, choć ciutkę było, aby rozprężał uszczelki, żeby z czasem właśnie ta, ta, ta szczelność nie, nie straciła, żeby ta szczelność po prostu była. Dobra, tyle z dzisiejszego odcinka. Sprawdzę jeszcze, czy pasuje. Pasuje. Jak widać, wszystko jest w porządku. Także wszystko super. Działa jak, działa jak trzeba. Magazynek pasuje. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Dzięki za obejrzenie. Na razie. Cześć.